A jeśli chodzi o silnik Slipstream, moi inżynierowie twierdzą, że nawet w razie wypadku są w stanie powstrzymać skażenie. Jednak nie rozumieją, jak skutecznie moi wrogowie szerzą powszechną paranoję. To jest prawdziwe skażenie.
To nagranie Londry. Sprzed opuszczenia ziemi.
Krytykanci skomleli, że miasto nigdy nie sprzeda swojego najsłynniejszego budynku. Cena była faktycznie <laughs> astronomiczna. Ale obserwatorium nie mogło mieć lepszego opiekuna ode mnie. Idealna siedziba dla kogoś, kogo wizja sięga samych gwiazd.
Obserwatorium? E, miejsce, w którym ludzie oglądali gwiazdy. Dopóki Londra go nie przejął.
W tym miesiącu Faro Automated Solutions zwiększyło zamówienia na sześć pozaziemskich minerałów. Powoli kurczą nam się zapasy. Co ty kombinujesz, Ted? Obiecujący nowy projekt? Czy kolejny nadęty autoportret?
Londra robił interesy z Faro. Czemu mnie to nie dziwi?
Nowa mówiła dziś nowym tonem. Dało się wyczuć lekki posmak krnąbrności. Regulacja ustawień przywróciła normalny tembr, ale wykonam jeszcze pełną diagnostykę. Moje dzieło, zrodzone z konieczności samego Horusa, jest nieskończenie bardziej pomysłowe niż jego pradawni poprzednicy. Nawet Cichumbe nie mógł tego przewidzieć. Mam tylko nadzieję, że jest dość szybki.
Pamiętam, jak oglądałem Evelyn na tej scenie, olśniewającą pomimo całej krwi i popiołu absurdalnego scenariusza. Zawsze, gdy zerkała ukradkiem w moim kierunku, uśmiechałem się, myśląc, że patrzy tylko na mnie. Ależ się myliłem. Reklama była prymitywna, a jedzenie jeszcze gorsze. Ale zawsze, gdy wychodziło jakieś holo o nowej Pangei, zyski wystrzeliwały w kosmos. Ludzie łykną wszystko, jeśli podasz im to w odpowiedni sposób. Oto Evelyn, czuwająca nad parkiem. Tylko kto czuwał nad nią? Okazało się, że mój najlepszy przyjaciel. Czy byłem w błędzie, licząc na jakieś minimum cholernej lojalności?
Raptor Raid. Holograficzna strzelnica dla zagorzałych miłośników Pangei. Oby Quen, moi nowi wierni, sprzedali tu równie ślepo i chętnie jak konsumenci z dwudziestego pierwszego wieku.
Przedwieczni naprawdę lubili dinozaury. Albo wyobrażali sobie walkę z nimi?
Pozostali producenci chcieli, by nowa wersja Pangei była skierowana do dzieciaków. Nigdy nie powinienem był na to pozwolić. Nawet po końcu świata Reggie wciąż sprawia katastrofalne wrażenie. Zbrojownia była kiedyś przedszkolem dla jakichś smarków, którzy zgubili się w parku swoim mamusiom. Zatem pięknie się składa, że użyję jej dla własnego potomstwa. Będę nakłuwał Quen i karmił ich na siłę lekarstwami. Kończy mi się czas. Muszę odlecieć z tej planety z jak największą przewagą. Jeśli nie znajdę faworyty, będę musiał się zadowolić czymś mniej idealnym. Zawsze mogę ją wymienić po jednym czy dwóch pokoleniach.
Oto Dino Liczby! Następne pytanie brzmi: jaki był kod portalu do Pangei w oryginalnym holofilmie o Pangei? Ding, ding, ding! Dobra odpowiedź!
Ha, hologram z dinozaurem. Co się stanie, jeśli będę mieć pięć?
Witajcie z powrotem w Dino Liczbach! Następne pytanie brzmi: w pierwszej Pangei podczas pierwszego dnia pobytu w Port Techu widać identyfikator Jane. Jaki miała numer? Prawidłowo! Jane byłaby z ciebie dumna.
Kolejny hologram dla posągu.
Gotowi? Oto kolejne pytanie. Ile portali otwarto podczas portalowego pandemonium? Prawidłowo! Doskonale, superfani! Następne pytanie brzmi: ile nagranych wiadomości zawierał Mów do mnie Reggie w edycji limitowanej? Błąd! Haha, tylko żartuję! Wygrywasz! Świetna robota! Czy znacie następną dinoliczbę? Przed iloma raptorami Trevor uciekł podczas oblężenia Pangei? Moje gratulacje! Wygrywasz dinoliczby! Otrzymasz za to! A cóż to? Specjalna transmisja spoza portalu? Cóż, zasługujesz na to! Dzięki za grę! Kate Young żegna się z widzami!
Udało ci się! Nie mogę długo rozmawiać, ale po prostu musiałam ci to wysłać. Mogę skakać przez portale, gromić komandosów i polować na dinozaury. Ale w kwestii tropienia tych prehistorycznych gadów tobie idzie to najlepiej we wszechświecie. O kurczę, królowa Rex znowu goni Trevora. Muszę wracać do polowania. Do zobaczenia w Pangei. Bez odbioru.
Ze wszystkich mieszkań, które kupiłem Evelyn, to było jej ulubione. Zrobiła z niego swój prawdziwy dom. Mnie się raczej nie podobało. Tysiąc lat minęło, a ja wciąż mam wrażenie, że czuję jej okropnego Shiba Inu.